Cześć, to Monika z Minuty z Ziemią. Znasz to uczucie, kiedy wgryzasz się w niedojrzałą gruszkę lub banana, chrupiesz za dużo orzechów włoskich lub popijasz czerwone wino, a twoje usta stają się suche, szorstkie i szczypiące? To uczucie to chwilowa przemiana twoich ust w skórę. Prawdziwą skórę wytwarzamy w długim i skomplikowanym procesie, którego głównym etapem jest garbowanie, czyli moczenie skóry zwierzęcej w wodzie wraz z materiałem roślinnym. Jeśli zdjęlibyśmy skórę ze zwierzęcia bez garbowania, głodne bakterie uwolniłyby enzymy, które pocięłyby główne białko skóry, kolagen, na strawne kawałki, zasadniczo powodując jej gnicie. Ale kiedy garbujemy skórę, zanim zdąży zgnić, substancje chemiczne zwane garbnikami wyciekają z roślin i wiążą się z kolagenem, blokując miejsca, które enzymy mogłyby przeciąć i dając nam skórę odporną na gnicie. Ale rośliny nie wytwarzają garbników po to, by ludzie mogli mieć długotrwałe ochronne ubrania. Zamiast tego wytwarzają je częściowo po to, by chronić się przed zjedzeniem. Co prowadzi nas z powrotem do Twoich ust. Kiedy jeleń lub człowiek zjada liść, wiążące białka garbniki w tych częściach rośliny przyczepiają się do śliskich białek w naszej ślinie, na naszych językach i policzkach i powodują, że sklejają się one w splątany bałagan, dając nam suche, szorstkie uczucie garbowanego języka. Niektóre zwierzęta uczą się unikać roślin, które szczególnie garbują język. Ale my, ludzie, miłośnicy pikantnych, gorzkich i zgniłych potraw, polubiliśmy to uczucie z umiarem, więc szukamy pokarmów zawierających garbniki, takich jak winogrona, granaty, orzechy pekan, czekolada, kawa i herbata. Jeśli jednak przesadzimy, śliskie białka w naszych ustach zaplączą się tak bardzo, że tarcie stanie się naprawdę nieprzyjemne. Na szczęście wiązania pomiędzy garbnikami a białkami są tymczasowe, co oznacza, że garbowany język, podobnie jak świeżo garbowana skóra zwierzęca, która nie przeszła jeszcze przez resztę procesu wytwarzania skóry, może zostać pozbawiony garbnika. Wystarczy poczekać, aż usta wytworzą wystarczającą ilość nowej śliny, która rozcieńczy garbniki i odprowadzi je na zewnątrz. Albo możesz pić herbatę i kawę z mlekiem lub jeść winogrona z serem. Wtedy garbniki połączą się z białkami mleka zamiast z twoimi, pozostawiając usta gładkie i wolne od skóry.